Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Edyta i w dzisiejszym filmie zabieram Was na wycieczkę po jednej z najbardziej popularnych dzielnic tu w Londynie, czyli Notting Hill. Pokażę Wam wiele pięknych zakamarków, z czego ta dzielnica słynie, tak więc serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwszą rzecz, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę, są te piękne, kolorowe budynki za mną. E, znajdują się też tu z tej strony. Tak jak widzicie, em, wygląda to przecudownie i te kolorowe budynki są takim znakiem rozpoznawczym tutaj dzielnicy Notting Hill. Bardzo wiele ludzi przyjeżdża właśnie tu na Notting Hill, żeby sobie sfotografować te piękne, kolorowe ulice, które wyglądają super o każdej porze roku. Em, nieważne, czy jest słońce, czy jest deszcz. No i przyciągają też bardzo dużo instagramerek. A dlaczego? To pokażę Wam już za chwilę. Ale tak naprawdę to tych ulic nie trzeba właściwie nawet szukać, bo na każdej z ulic tutaj na Notting Hill znajdzie się właśnie takie perełki, piękne, kolorowe budynki. Tak więc serdecznie polecam, jest to zdecydowanie jedna z rzeczy, dla których warto przyjechać i odwiedzić Notting Hill. Wspomniałam o tym, że wiele osób przyjeżdża tu robić zdjęcia i zobaczcie, <laughs> jaką barierkę sobie ktoś zrobił, bo pewnie bardzo dużo osób przychodziło i siadało na schodach, żeby sobie zrobić właśnie zdjęcie na Instagram. A tak wyglądają te piękne, kolorowe kamienice. Mm, ta różowa szczególnie przykuwa uwagę, bo jest naprawdę śliczna. I kolejne piękne, kolorowe budynki za mną i jak widzicie, tak jak mówiłam, ludzie sobie robią zdjęcia, nie wiem, czy widać, ale jest tam grupka ludzi, którzy robią sobie właśnie zdjęcia przed tym różowym budynkiem. Różowe budynki generalnie przykuwają największą uwagę, szczególnie na Instagrama, no ale cóż, Instagram rządzi się swoimi prawami i różowy tutaj zdecydowanie wygrywa. A teraz jesteśmy już na Portobello Road, gdzie znajduje się Portobello Road Market, czyli jeden z największych takich marketów ulicznych z antykami na świecie. Jest tu ponad tysiąc różnych stoisk. Najbardziej busy jest w soboty. Teraz jest wtorek, więc jak widzicie, nie ma aż tak dużo ludzi i to jest super, ponieważ można sobie swobodnie pochodzić tu i tam. I można tu znaleźć właśnie takie różne kategorie. Są jakieś działy vintage, akcesoria, są jakieś rzeczy dla kolekcjonerów, ubrania, jedzenie, owoce, dosłownie wszystko. Tak więc jest to zdecydowanie taki must visit tutaj w dzielnicy Notting Hill. A teraz przejdę się troszeczkę wzdłuż i wszerz tymi ulicami i pokażę Wam, co tu właściwie można znaleźć.
Zobaczcie, tutaj są różnego rodzaju antyki, jakieś rzeczy dla kolekcjonerów, są też czapki, ubrania. Jest tego naprawdę dużo, dużo. Tu mamy nawet taką mapkę, gdzie jest rozpisane, gdzie jest jaki dział. Widzicie, my jesteśmy tu teraz antyki i jakieś rzeczy do kole- dla kolekcjonerów. I przejdziemy sobie tam właśnie w dół ulicy i pooglądamy różne stoiska. Niestety nie każdy zgadza się na nagrywanie, więc spróbuję pokazać tak dużo, jak się da. Poza marketem, o którym wspomniałam, Portobello Road pełna też jest różnych kawiarni i restauracji. Tak więc w przerwie od zwiedzania można sobie tu zjeść ym, albo się czegoś napić. Ym, I serdecznie polecam odwiedzić właśnie jedną z takich kawiarni, a nie na przykład Starbucksa, którego tak naprawdę możemy kupić wszędzie. Jeszcze pokażę Wam godziny otwarcia. Jak widzicie, jest otwarte od poniedziałku do piątku i również w sobotę, ale tak jak mówiłam, w sobotę jest bardzo dużo ludzi, tak więc poniedziałek do piątek serdecznie polecam odwiedzenie właśnie tego marketu. A tu za mną znajdują się słynne niebieskie drzwi z filmu Notting Hill, który był kręcony tutaj właśnie na Notting Hill. Coś dla fanów właśnie tego filmu, ale na ten temat postaram się nagrać osobny film, ponieważ tych miejsc tutaj właśnie w dzielnicy Notting Hill jest znacznie, znacznie więcej. Tu jest tylko taki jeden ze smaczków. Postaram się Wam pokazać też słynną księgarnię. I tu za mną znajduje się ta słynna niebieska księgarnia z filmu Notting Hill. To tu właśnie pracował Hugh Grant i tu przyszła do niego Julia Roberts i tu się poznali. Tak jak mówiłam, postaram się na ten temat nagrać osobny film, ponieważ tych miejsc właśnie dedykowanych temu filmowi jest tu bardzo dużo w dzielnicy Notting Hill i fani na pewno będą zadowoleni z takiego osobnego filmu. A teraz tylko tak na szybko pokażę Wam, jak to wygląda. I to jest kolejny z takich punktów, które tu warto odwiedzić.
I można sobie właśnie zrobić fajne pamiątkowe zdjęcie i właśnie bardzo dużo osób przychodzi tu zrobić zdjęcie. A jak już jesteśmy w temacie księgarni, no to kolejny punkt warty tutaj zauważenia, jeżeli chodzi o dzielnicę Notting Hill, to właśnie księgarnie. Jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Często są w takim fajnym, em, starym stylu, że tak powiem, nie wiem, jak to dokładnie określić, ale jest taki fajny zapach w środku, wiecie, taka fajna stara księgarnia. I tu na przykład macie jedną z takich księgarni, która jest dedykowana tylko i wyłącznie osobom lubiącym gotowanie. Nazywa się Books for Cooks, ma tylko i wyłącznie książki do gotowania i nawet prowadzi kursy gotowania. Niestety jest aktualnie zamknięta, ponieważ jest niestety otwarta tylko od czwartku do soboty, a mamy wtorek. Tak więc niestety nie jestem w stanie jej odwiedzić, zobaczyć w środku, ale tak jak mówię, księgarnie to kolejny fajny punkt do odwiedzenia tutaj właśnie będąc w Notting Hill. Jak wspomniałam, to na Notting Hill jest bardzo dużo kawiarni i restauracji, ale są też różnego rodzaju fajne ciastkarnie i ta jest jedną z takich tu bardzo popularnych. Ma dość charakterystyczną fasadę, więc na pewno jej nie pominiecie i można tu kupić na przykład makaroniki, ale można też kupić różne fajne ciasteczka właśnie w różnych kształtach. I jest to jakby główny asortyment tej ciastkarni. I kolejną z rzeczy, z których słynie Notting Hill, jest zdecydowanie Notting Hill Carnival. Jest to jedna z największych imprez ulicznych na świecie. Odbywa się w ostatni weekend sierpnia i tu na ulicach Notting Hill w rytmie karaibskiej muzyki bawi się ponad dwa miliony ludzi. Ten festiwal jest karnawał mega super. Jeśli tylko macie możliwość, żeby przyjechać tu właśnie pod koniec sierpnia, to serdecznie polecam. Niestety w tym roku, tak jak i w poprzednim, ze względu wiecie na co, karnawał został odwołany i był online, co w ogóle <laughs> jest beznadziejne, ponieważ najważniejsza była ta atmosfera tutaj. Było naprawdę super. Generalnie wyglądało to tak, że były tu właśnie tłumy ludzi, różne szkoły tańca, wystrojeni jak na karnawale w Rio, ciężarówki na ulicach, grały muzykę, byli D J-e, były stoiska z jedzeniem i naprawdę było to super wydarzenie, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku już znowu będzie aktualne i wróci na tą imprezową mapę Londynu i wówczas serdecznie Was tu zapraszam właśnie w ostatni weekend sierpnia, w Bank Holiday Weekend, niedziela i poniedziałek. Zarezerwujcie sobie przynajmniej jeden dzień na Notting Hill Carnival. Kolejna rzecz na Notting Hill to takie uliczki, tak zwany mews, gdzie są takie domki tuż przy ulicy, jakby jest taka wybrukowana tutaj ulica. Kiedyś były to stajnie konne, a teraz są takie piękne właśnie domki i też są właśnie bardzo często pokolorowane na takie pastelowe kolory, pomalowane na pastelowe kolory.
Jest tu jedna taka popularna ulica z takim różowym domkiem, ale teraz już nie jestem w stanie jej znaleźć, a troszkę psuje się pogoda, więc już chyba nie będę miała czasu, żeby chodzić i szukać tego domku, ale generalnie wszystkie te uliczki wyglądają w taki sposób, jak widzicie za mną. Są to takie domki tuż przy ulicy i właśnie są często tak pięknie pomalowane na pastelowe kolory. Tak więc kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, będąc tutaj w dzielnicy Notting Hill. I już ostatnią z rzeczy, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę w dzisiejszym filmie, jest sztuka uliczna. I tak właśnie przemierzając sobie ulicę Notting Hill można spotkać em, fajny street art. Nie jest go jakoś bardzo dużo, ale jak już jest, to naprawdę fajny. Em, I tutaj polecam w tym miejscu Graphic Gallery. Tam akurat dziś nie będę się wybierać, ale jeśli Wy będziecie tu w okolicy Notting Hill i lubicie taką s-, sztukę uliczną, street art, urban art, to właśnie w tej galerii znajdziecie dużo e, fajnych smaczków, między innymi dzieła słynnego Banksy. Tak więc serdecznie polecam. Ta galeria znajduje się tu właśnie przy Portobello Street, em, Portobello Road, em, więc wszystko generalnie tutaj na Notting Hill jest bardzo blisko siebie. Moi drodzy, i to by było już tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Mm, Polecam też zasubskrybować mój kanał, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. A teraz będę się już z Wami żegnać. Bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście ten film do końca i do zobaczenia następnym razem. Pa!